Cześć kochani i witam Was serdecznie na moim kanale. Zrobimy dzisiaj sobie takiego luźnego vloga. Pokażę Wam taki normalny, realistyczny dzień w koledżu. Trening, praca, szkoła. Także jeżeli Was to interesuje, kochani, to zapraszam do oglądania i oczywiście nie zapomnijcie subskrybować, jeżeli jeszcze tego nie robicie. A teraz lecimy do pracki, ponieważ zostało mi chyba jeszcze tylko jakieś dwie minuty, żeby tam dojść. Zima przyszła do nas, kochani. Napadało tyle śniegu wczoraj w nocy. Oczywiście moja szkoła to szkoła prywatna, jeżeli interesuje Was to, czy szkoły naprawdę odwołują zajęcia. Ale moja szkoła to po pierwsze jest szkoła prywatna, więc nic takiego nie robimy. A po drugie wszystkie zajęcia są praktycznie online, więc wszystkie zajęcia się normalnie odbywają. A jeżeli chodzi o szkoły publiczne i widzicie, ile tego śniegu jest, praktycznie nic. Ale powiedzmy, że budzicie się i jest tyle śniegu na drogach i jeszcze troszeczkę coś tam podsypuje. To co w takiej sytuacji się dzieje? To Amerykanie, przynajmniej w moim stanie, uznają to już jako snow day. I wtedy na przykład szkoły podstawowe, gimnazja, licea w ogóle nie mają zajęć, ponieważ jest snow day. Bardzo dużo osób zostaje w domu i nie ma po prostu pracy, nie wracają do pracy. To jest właśnie dziwne, kochani, bo na przykład takie kasjerki w sklepach nie mają snow day. Jak jest snow day, to możecie też jechać na przykład sobie do sklepu, zrobić zakupy. Tam są inni ludzie, którzy pracują normalnie i mogli dojechać do tych prac. A wy, że na przykład pracujecie w biurze, to nie musicie iść do pracy, bo jest snow day. Sobie zobaczcie, pięknie kampus wygląda, posypany śniegiem. Tu mam takie jeziorko z fontanną. Oczywiście zamarznięte teraz jest. Hello.
How's it going?
Good, how are you guys? Czas założyć maseczkę przed wejściem do budynku. Jak widzicie, w mojej pracy za bardzo nic się nie dzieje. Wszyscy nauczyciele są na spotkaniu, także jestem sama w biurze. Pokażę Wam zaraz, co muszę zrobić w tym czasie, kiedy tutaj pracuję, ale w większości czasu, właśnie przez te cztery godziny dziennie, robię pracę domową i właśnie Yy, kończę robić pracę domową na klasę, która nazywa się Diversity, Discrimination and Social Justice. Chciałam Wam pokazać jeszcze mój przesłodki kalendarz. Zobaczcie, tu jest mój pies Benusia. Pokażę Wam całą ro-, moją rozpiskę, jeżeli chodzi o mecze. Czyli jak widzicie, tutaj mamy, y, zazwyczaj dwa mecze w tygodniu. Zazwyczaj to jest wtorek i, w, y, i piątek, lecz później, y, chyba, tak, tutaj jeszcze nie mamy żadnych meczy w soboty. Natomiast w marcu zaczynają się już mecze w sobotę. Tutaj mamy jeden mecz w piątek. Tutaj mamy mecze we wtorki. Jeszcze Wam pokażę, bo nie ma akurat nauczycielek, jak to wszystko tutaj wygląda. Tak, nauczyciele mają skonstruowane biura. Oczywiście to są ten, ci lepsi nauczyciele, bo mają biuro z oknami. To nie są tylko takie boksy. E, tu kiedyś pracowałam, e, ale przeniosłam się tutaj, ponieważ zwolnili z powodu kowida taką jedną panią, więc ja się przeniosłam tutaj. E, tu jest gabinet innej nauczycielki, nie będę tam zaglądać. Tutaj mamy mailboxy, e, do których muszę tutaj wrzucać właśnie pocztę, którą zaraz trzeba będzie iść odebrać. Tutaj mamy szafy, y, z takimi przyborami dla studentów, dla nauczycieli. A tutaj mamy taki oto pokój z ksero. Tutaj są akta, których nie mogę Wam pokazać. To są, nazywają się Active Files. I właśnie ci nauczyciele, którzy doradzają studentom, jakie klasy wziąć, po prostu sobie przychodzą, biorą te akta, które chcą, idą im pomagać, potem zostawiają tutaj, a ja potem muszę z powrotem alfabetycznie to wszystko poukładać tutaj. Także ten pokój tak wygląda. A ja teraz idę Wam pokazać resztę szkoły, jak wygląda mailroom, czyli pokój, w którym odbieram pocztę dla nauczycieli. Jeszcze podczas nie pandemii mogłam tutaj sama przychodzić. To są wszystkie skrzynki nauczycieli i różnych departamentów. Ja przychodziłam z kluczykiem i zabierałam pocztę. Natomiast, natomiast teraz muszę iść i po prostu pytać panią, która tam pracuje, żeby dała mi pocztę na mój departament. Hello.
Hi.
Any mail for me today?
No.
No? Okay, thank you. Tutaj jeszcze Wam pokażę taki inny pokój. To jest niszczarka i czasami mam też takie zadanie, żeby tutaj przyjść i zniszczyć dokumenty. Nie mam dzisiaj tak naprawdę nic do zrobienia. Nawet poczty nie było, a to dziwne, bo jest poniedziałek. Więc pokażę Wam. Tutaj jest takie skrzydło technologii. Jak zazwyczaj pada serwer, tutaj muszę przyjść i powiedzieć ludziom, żeby przyszli naprawić.
I tutaj są kolejne skrzydła. W mojej szkole nawet mamy coś takiego jak prayer room, czyli pokój do modlitwy. Lecz pisze, że ktoś jest w środku, więc nie będę tam wchodzić. Może w następnym vlogu wam pokażę. Natomiast tutaj kiedyś był taki spirit store. Moglibyście tutaj sobie kupić na przykład jakieś bluzy, książki, na przykład pendrive'y, takie rzeczy. Lecz przenieśli to do, do innego budynku. O, teraz tam nic nie ma. Chyba jakieś biuro z tego zrobią. Okej, czyli ja wracam z powrotem na górę. Nie było ani poczty, ani nic do zniszczenia w niszczarce. Więc wracam robić pracę domową. No powiem wam, kochani, że dzisiaj się naprawdę nie napracowałam, ponieważ byłam tylko w pracy dwie godziny. A teraz wybieram się do mojego pokoju. Bo nie wiem, czy wiecie, kochani, na pewno mówiłam to już y, o tym w poprzedniejszych filmach, lecz y, aktualnie jestem w poszukiwaniach szkoły na moje studia magisterskie. I właśnie wybieram się na rozmowę wideo z jedną z uczelni, która prawdopodobnie zaoferuje mi dzisiaj stypendium. Nie będę jeszcze wam mówiła, o jaką uczelnię chodzi, ponieważ to nie jest wszystko na sto procent pewne, lecz gdy wszystko już będzie oficjalnie załatwione, to oczywiście, że wam powiem. Mi się wydaje, że taka rozmowa zajmie około czterdzieści minut i potem z powrotem sobie wrócę do pracy, aż do czasu treningu. Hello guys!
Hello.
Nice to see you all.
Um, hi, Carolina. I like that name. <laughs> Confuses Carolina.
<laughs> Thanks.
Um, so like I said the other day when we talked, like this will be like your kind of interview process with the whole staff.
Eee, kochani, <laughs> nie wiem, czy to przez to, że nagrywałam dzisiaj cały dzień po polsku, <laughs> ale nie mogłam po prostu z siebie skonstruować zdania żadnego. Ale okej, udało się. Muszę wam powiedzieć, że jestem bardzo zadowolona. Nadal nie będę zdradzała żadnych detali, ale jestem <laughs> bardzo zadowolona i wydaje mi się, że trzeba będzie podjąć decyzję za niedługo. Uff, więc jestem szczęśliwa. Robię szybki obiad, więc mnie tutaj nie osądzajcie, bo naprawdę nie mam czasu. Więc to idzie do mikrofalówki.
But his mom, like the
I tu już się robi kolejna rzecz.
it's on black guys, that's that's what so I think we just assumed hopefully, because there's so many.
To moje współlokatorki. <laughs> Zobaczcie, kochani, pokój moich koleżanek z drużyny. Ktoś miał urodziny ostatnio, widzicie, tam dwadzieścia jeden na ścianie. So colorful, guys. What is that?
It's a stick.
It's a stick.
It's so spacious. It looks totally different than my apartment and it's the same. No to wy, kochani, już mnie widzieliście dzisiaj w każdej odsłonie, w każdym outficie, ale przebrałam już się na trening, ponieważ teraz już jest pierwsza. O trzeciej trzydzieści mam trening, więc teraz idę do pracy z powrotem. <laughs> A później wybieram się prosto na trening, więc nie opłaca mi się już przebierać znowu. Zabiegane życie. Ale jak widzicie, może być, możecie być studentami takimi jak ja, że w ogóle nawet nie mam czasu sobie ugotować, albo możecie być takimi studentami jak moje współlokatorki, które sobie wstają na przykład o jedenastej, potem o trzynastej sobie malują paznokcie, potem o czternastej sobie idą na lekcje, potem wracają o szesnastej i oglądają sobie filmy. Nie wiem, czy kiedyś wam to pokazywałam, ale na górze jest kafeteria, nasza stołówka, a tutaj jest siłownia, na której bardzo nie lubię ćwiczyć, bo zawsze wszystko widać, kto ćwiczy. Eat that thing that I bought, Chimi Shakalaka.
You went to Taco Bell?
Nie pokazywałam wam jeszcze tego e, obiektu nigdy, więc idziemy do środka. To jest mój ulubiony obiekt, ponieważ znajduje się tutaj studio telewizyjne. A może już wam pokazywałam? Nie pamiętam, zobaczcie. Science and Media. A tutaj jest studio telewizyjne. Nie będę tam wchodzić, bo chyba nie mogę. Innym razem wam pokażę od środka. Ale widzicie, nawet jest reklama produkcji filmu Madonna. Przez to małe okienko tutaj. Nie wiem, czy będzie widać. Widać takie przyciski różne do studia. A tutaj w tej klasie kiedyś miałam astronomię. Widzicie nawet astronomiczne laboratorium. Nie ma w ogóle zajęć. A więc tutaj jeszcze mamy takiego Starbucksa i takie miejsce, żeby sobie zrobić lekcję, posiedzieć. I tam mamy właśnie ten Spirit Store, co wam powiedziałam wcześniej, że przeniesiono z jednego budynku do drugiego. Więc jak widzicie, takie bluzy, koszulki, inne gadżety.
Dziwne czasy nas nadeszły. Pierwszy raz widzę studentów na kampusie od długiego czasu. Ja teraz wybieram się na trening. Widzicie, czapeczka z Madonny. Nasi kochani trenerzy nam zorganizowali takie czapki. I czekam na moją koleżankę z drużyny, Emily. Hmm, to właśnie ona. I jedziemy na trening. Hey girl.
Did you just get that all on video?
No.
Oh, I thought...
I didn't get it, but I saw it. <laughs> She hit the curve.
I can't drive!
You can. We're so excited for our practice today.
We are super excited for our practice today.
To jest nasza droga na trening. Dlatego mi się nigdy nie chce samej chodzić, więc Emily po mnie przyjeżdża czasami. To jest Jamie. To jakiś chłopak.
Hi.
Hi Jamie.
Hi, Jamie.
Guys, I think I don't have a teal shirt. No, this is dark blue.
This one.
Yeah, I don't have that one.
Yes, you do, Carolina. You remember the day that we wore dark blue last week? And you wore this one.
No, no, you guys were wearing this one and I was wearing dark blue.
Oh, okay.
Can you tell Brian that I don't have teal shirt? Because I have to go to Zach. Hello.
Hello. Drive myself.
Hi.
What's up?
Tutaj oto z tymi mężczyznami mam swój staż i robię dla nich filmy na promocję mojej drużyny. Więc tutaj się dzieje magia. Hello, coach.
How are you?
I'm good, how are you?
Good, thank you.
Znalazłam Zaka. Ale oni teraz tutaj robią, aha, dziewczyny, które nie mogły być na sesji zdjęciowej, mają to jakby taką dodatkową sesję z Zakiem. Hey guys.
Hi.
Oh, you want to join the video? <laughs>
Practice till what time?
Until probably six. And I will pick it up tomorrow.
And then, no, I'll just bring it to practice.
Oh, okay. Sounds good.
Okay.
Oh, hi. Idziemy do naszej szatni, bo nareszcie jest gotowa. Na pewno już widzieliście we w moich vlogach. Szatnię. A co to taki syf zrobiony? No, więc tu jest moja szafka.
Karolina Noszczyk. Tu mamy oto takie, proszę bardzo, na pin. Bo jeszcze muszę sobie to ustawić, bo jeszcze nie mam ustawionego. A tutaj moje rzeczy. Więc okej, jeszcze raz wam pokażę. To jest nasza nowa szatnia, ponieważ to jest nowy obiekt, w którym właśnie będziemy grać i trenować. I w poprzednich latach nie mieliśmy naszej szatni. Moje dziewczyny po prostu są nieprzyzwyczajone do tego, że mamy szatnię i nadal po prostu jak wieśniary przebierają się na hali, czego ja po prostu nie znoszę, bo mamy przepiękną szatnię, której praktycznie nikt nie używa, tylko ja. Oh, thank you! Yay! Yay, practice! Jak wam się podobają nasze nowe buty? Więc moja koleżanka z drużyny właśnie kupiła psa. <laughs>
Isn't she so sweet?
Are you practicing today?
I have class.
Hi!
We're here for the conditioning.
<laughs> She is not camera shy.
Did he tell you guys we had conditioning?
Okej, musimy kończyć zabawę z psem, bo zaczynamy trening. Okej, skończyłyśmy trening po trzech godzinach. Say hi, vlog.
Do you like my hair?
Hi, vlog.
<laughs> We love it, Cass. How was the practice, Jody?
Good, I thought. If I passed a little better, I'd feel better about it, but one day at a time.
Mark, are we good to go?
One day at a time.
You know what? You win some, you lose some.
Yeah.
Cute. Okay. Naprawdę dość ciężki trening. Ważne, że nie było conditioningu, bo wtedy to by było już w ogóle masakra. Ale trzy godziny grania w siatkówkę. Powiem wam, daję w kość jeszcze z tą maską durną. I na kolaniczki i do jutra. Do zobaczenia jutro. Is this only us using the locker room?
I know.
<laughs>
I was like, because like they're scared that people are gonna steal stuff.
Like how? Can I see your shoes, Jamie?
Of course. What do you look like?
Pretty cool, pretty cool. Deck shoes?
Thank you. Mm-hmm.
Pokażę wam jeszcze moją łazieneczkę, która jest połączona z naszą szatnią. To jest tylko nasza łazienka, siatkarek. Lecz chyba od nowości jeszcze tego tak naprawdę nikt nie użył, bo po treningu zawsze wracamy do swoich domów. Emily na mnie czeka, a ja musiałam porozmawiać z Zakiem, bo mam kolejne zlecenie na mój staż e, multimedialny. Będę robiła jakby takie wideo na rozpoczęcie naszych meczy, jak gramy tutaj u siebie. Więc to kolejne zadanie. Na pewno to nie będzie łatwe, lecz cieszę się, że mi to zlecono. A teraz wybieramy się z Emily. Are you going back to your apartment?
Kochani, ja tu rozmawiam z moją mamą, bo będę właśnie gotować, bo jestem tak głodna, że zjadłabym konia z kopytmi. Z kopytmi. Więc dzisiaj będzie taka oto ryba z ryżem. Zapraszam do mojej kuchni. W tym czasie, gdy moje jedzenie się robi, pokażę Wam mój salon. To oto mój salon jest. Tutaj mamy telewizorek. E, moje współlokatorki kolekcjonują takie figurki. Uuu. Tutaj mamy gry, e, jakieś tam puzzle, rzeczy do malowania. Mój rower. Tam widzicie też tak pełno tych małych figureczek. I tutaj <laughs> była nasza choinka i tak naprawdę pusty jest ten pokój, bo czasami tutaj przychodzimy sobie, oglądamy razem filmy. A przepraszam za ten bałagan, ale to nie mój bałagan, tylko moich współlokatorek, ale jak widzicie, to jest pełna, pełnowymiarowa kuchnia, wielka lodówka, tu jest zamrażalnik. Widzicie, jaka wielka lodówa tutaj jest. I tutaj też mamy miejsce na schowanie rzeczy. No, wybrałam akurat zły dzień, żeby Wam pokazać, jak to wszystko wygląda. A tu składzik y, też moich współlokatorek, także widzicie, ile one tutaj przywożą do tego koledżu y, rzeczy. Przyznam Wam się, że tutaj nie ma ani jednej rzeczy mojej, ponieważ ja nie używam ani takich gazowanych napojów, ani jakichś tam farbowanych. Chipsów też nie jem. Także, no, powiem Wam, że ja nie jem najzdrowiej, ale staram się w miarę możliwości finansowych jeść zdrowo. No i tak, kochani, kończę ten vlog w tym samym miejscu, gdzie go zaczęłam. I tak naprawdę ten dzień już dobiega końca. Jest prawie ósma wieczorem u mnie i tak naprawdę nie mam w planach nic, z czego bardzo się cieszę, ponieważ jestem wykończona. Naprawdę ten dzień dał mi trochę w kość. Dużo takich spraw organizacyjnych i du- dużo też emocji związanych właśnie z tym koledżem, wyborem tego całego koledżu. Jedną z czynności, którą jeszcze będę dzisiaj robić, to czytanie książki Martyny Wojciechowskiej Przesunąć horyzont. Jestem gdzieś już tutaj tyle przeczytałam. Bardzo fajna książka, bardzo mi się podoba i naprawdę Martyna to jest niesamowita osoba, z której mm, bardzo czerpię przykład. Kochani, mam nadzieję, że taki luźny, realistyczny vlog z życia jako student atleta na amerykańskiej uczelni w Stanach Zjednoczonych Wam się podobało. Jeżeli tak, to pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę i oczywiście subskrybować mój kanał. To na tyle w dzisiejszym vlogu, a my widzimy się już wkrótce w moich nowych vlogach. Do zobaczenia, kochani.